Co? Oj. Oj, oj, oj. Mało. Dobra, czekaj.
Ej, piece, piec, a w sumie piec to niech zostaną w sumie. Przecież to ma być... Dobra, to biorę. Tego nie biorę. To te tabliczki.
Cześć, cześć, cześć. Klasyczne przywitanie w moim stylu. Cześć, kastraciki. Dzisiaj powróciłem na serwer. Sezon w sumie drugi przygody. Mogę wam powiedzieć, jak się będzie nazywać trzeci sezon, ale to jest bardzo tajne. Wiem o tym tylko ja i Olek. Ale oczywiście na 140 tysięcy like. Nie wiem, że
<laughs> Ja pierdolę.
sezon będzie się nazywał The End.
Kurde, nie mogę postawić pieprzonego gówna.
Ale wy tego nie wiecie. Wy tego nie wiecie, tak? To jest tajne.
Tajna baza. This is the end for you, my master.
A jak komuś powiecie,
To jest...
no to nieładnie, będzie niemiło.
This is the end for you, my master. Na, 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 nigga, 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 nigga.
O, kolejne drzewo urosło.
Mhm. This is the end for you, my nigga.
Proszę, żeby znowu nie skraszowało internetu. Proszę. Ja się
This is the end for you, my nigga.
Tutaj muszę sprawdzić na... Aj. Tak, dobra.
A jak pytacie się, jak my do tego doszliśmy, że mamy sety, patrzcie sobie na dzień.
Niech zobaczą mój kanał.
A, i wejdźcie sobie na kanał xdmaxmax, polecam. Fajne filmiki.
A to jest twój pierwszy film.
Trochę dziwne, ale fajne.
To jest twój pierwszy filmik z tego sezonu?
No.
No to ja ci zaraz dam jako ten współtwórcę i po prostu dodasz ten filmik jako 16. Mi jakby co to, jak będzie zapisywał filmik, to napisz nazwę przygoda, spacja, hashtag 16 i tam byle jaki tytuł. Albo jeśli chcesz, to nawet bez tytułu może być.
Dobra.
Po prostu, żeby był 16.
I pokażę wam dzisiaj moją chałupę. A jutro, jak będzie już jutro drugi odcinek. Jak wy to oglądacie, to jest chyba sobota, bo nie wiem, kiedy to wpuszczę. A jak będą lagi, to niech wam nie przeszkadzają, bo na tym serwerze ogólnie są lagi.
Tak! Bo w ogóle ten serwer jest zbagowany, kurde.
Oj! Ała.
Jakby co, to żeby naszym widzom nie przeszkadzało, że jest śnieżny i taki świerkowy, co ty jesteś.
Ej, co jest? Druga wioska.
Gdzie druga wioska?
To ta zimowa. Sakiewka.
A skąd masz sakiewkę?
Tak się ja wezmę mikrofon ściszę.
Skąd masz sakiewkę?
Dzięki. O, mikrofon. To jest chyba opuszczona. Czekaj, wrócę się tam.
Roki, co ty odwalasz?
<clears throat> Tu jest.
Myślałem, że to był fantom, bo tak wyglądałeś z dołu. Że myślałem, że jesteś fantomem. A w ogóle.
Co tu robi małpa?
Niech twoi odbiorcy ocenią mój domek. W sumie bardziej można powiedzieć, że dom, a nie domek.
Zaraz.
Bo domek to jest takie małe gówno. A dom to jest ogromny. Ja swoim teraz pokażę. Jeszcze raz. O. O.
Witam w mojej chałupie. Nadal tu się żelazo przypala? A wiem to na początku tego. Początku wejścia na serwer. Tak wygląda moja skrzynka. Mam zapasową aloe. Wither skeleton jest no, tą czaszkę. No i oprowadzę was po mojej pięknej mieścinie. Tutaj mieszka Żółtek. Tutaj mieszka nikt. Tu mieszkają krówki. Tu też mieszkają krówki. Nie wiem, co tu robią tam dlaczego. O, sufit. Czekajcie, muszę rozłączyć to. Dobra, nie mam ziemniaków. Tu mieszka Żółtek.
Fiutek.
Albo niech to będzie Janusz. Janusz. Tutaj nie śpi nikt. Zapewne otworzysz mamą?
Janusz, Jałyszka!
Nie idziesz. Dobra, są dwie krówki.
O, statek. A ty już tu byłeś. Lur.
No.
Nie, niepotrzebny mi jest.
O, lak jest jakiś na serwerze. O. Biała.
Kurw.
O. O, o.
Kuń! Konia.
Dobra, no i tyle o wprowadzaniu.
Adam.
Żegnam was.
Wale konia.
Ja PD. Idealne zakończenie odcinka. Żegnam was. Witam w następnym filmie. Wyjdzie w niedzielę, nagrywamy go w piątek, bo jesteśmy nonchalant. Co? Nonchalankami. Nara.
Kurde, gdzie twoja wioska walona w dupę jest?
Jestem pieprzonym nonchalantem i wstawiam, kiedy mi się chce.
Dobra, tu jest sharingowy lasek, czyli dobra, już jestem. Ta, siema.
Wow! O! Moje przyjaciółki.
Ej, czemu...
Wow!
What the fuck?
Aj.
Ej, czemu to jest villager?
Bo on jest moją świnką.
<laughs> To jest krowa. Ja pierdzielę.
Ej! To jest! Wydostał się. Chodź.
Chodź tu, ziutek. Chodź, idź do swojej ziuty.
Ale to jest... Ej, świnki mi wypuść. Czekaj, czekaj, czekaj.
Ta czemu moja elytra nie zmienia kolorów się w to, co jest za Microsoft? Kurwa, Marian, kurwa.
Chodź, Jabu.
Ha? Co tu jest takiego? Chyba czuję gówno.
Co?
Ja patrzyłem twojego cave'a i cholernie słaby jest. Brrr. Dobra, ja... Nara, parówko.
Palłem go w locie i umarł. A? Co jest? Jak ona przeżyła? Jest.
Okej. Może ten kwarc będzie pasować, ale cholera w to już. To sobie zbuduję tu. EA Sports. Wiem, co mogę z tego zbudować.
Wow! Ale trickshot. Nie wiesz, co ja zrobiłem.
Co zrobiłeś?
Ten mocno, nie? Aha. Kurczę, bo ja mam Mezi.
Menda. Menda.
No dobra.
Mendastic. Na zdrowie. Po co ci tak dużo strzał?
Cztery wziąłem. Bo ja nie mam Infinity na łuku.
To czemu sobie nie weźmiesz?
Oj! O! Ale on ma dużo HP. Ale przecież...
O Boże.
To jest!
Co?
Emeraldy. I to dwa. Miejscu, 7 emeraldów.
Burger. Burger King. What the hell?
Pieprzony, zapomniałem, że koty zawsze spadają na cztery łapy.
Co ty? The hell?
Wiesz co?
Co?
Stało dźwięk miauczenia kota.
Co?
Minecrafta i zaczął szczekać w realu.
Mhm.
Pobiłem go? Przez ścianę, przez ścianę, pokaż. Dawaj spać.
Czekaj. Rób jedno. Przepraszam.
Dobra, taka właśnie pogoda jest teraz w realu. Pogoda jest brzydko.
Przepraszam, poniosło mnie trochę.
Uuu, Riva, 100%, weź, weź. Uwo.
Dobra.
To tylko jeszcze jedno, sorry YouTube Administration, ja nic nie mówiłem, to debil.
Co? <laughs> Ja pierdolę. O Boże.
Ej widzowie, żegnam was w tym zaskakująco pięknym odcinku.
Jak się nazywa stojak?
Mała piękna karty. Ara.
Jak się nazywa stojak?
Lafa, Rudy. Rudy! Chodź tu! Chodź tu!
Armor stone.
Jaki już mam. 3, 2. Idziemy na Robloxa?
Zaraz.
Tak, który haszak? 15.